Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jeden z 12 imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali spożywanie Paschy? On odrzekł: Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie urządzam Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami. A gdy jedli, rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Bardzo tym zasmucili się, zaczęli pytać jeden przez drugiego: Chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: Ten, który ze mną rękę zanurzył w misie, ten mnie wyda. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go wydać, rzekł: Czyżbym ja, Rabbi? Odpowiedział mu: Tak, ty. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia w Chrystusie Panu, w nawiązaniu do wczorajszego dnia, wczorajszej konferencji, tak chcę zapytać, był dobry rachunek sumienia, było dobre wejście w swoje sumienie. Odkryłeś może jakieś rzeczy, które przeszkadzają jeszcze, żeby spotkać się w pełni z Panem Bogiem? A może zauważyłeś, że trzeba zadośćuczynić za popełnione zło? I co z tym zrobiłaś? Co z tym zrobiłeś?
Może tak być, że my słuchając Bożego Słowa, tego słowa, które czytane jest podczas mszy świętej, słowa czytanego przez nas, kiedy bierzemy Pismo Święte do ręki, czy słuchając słowa, kazania, homilii, uczestnicząc w rekolekcjach, rzeczywiście Bóg tak nas porusza, że lepiej coś widzimy, lepiej coś rozumiemy. I rodzi się w nas dobre pragnienie, żeby pójść tą drogą. Ale jak zaangażowany jest tylko umysł, emocje, to po kilkunastu minutach, po kilku godzinach zapominamy o tym wszystkim. Stąd tak ważną rzeczą jest ciągle przypominać sobie o tym spotkaniu z Bogiem, o Słowie Bożym, o poruszeniu łaską. I tu jest dla nas zadanie, żeby wytrwale współdziałać z tym wszystkim, co od Boga żeśmy otrzymali. Rekolekcje mają zawsze doprowadzić do dobrego owocu. Święty Ignacy Loyola tak zalecał, zapraszał do tego, żeby ćwiczenia duchowe rozpoczynać od modlitwy o dobry owoc. Ja myślę, że każde nasze działanie w tej przestrzeni ducha, to wewnętrzne działanie, ono powinno prosić Pana Boga o owoc. I tak jak przeczytałem w te dni jeden ze spowiedników, mówiąc o łasce żalu doskonałego, o tym, że w te dni Kościół zaprasza nas do tego, żeby ten żal obudzać w sobie, zyskiwać łaskę, wypowiedział takie zdanie: tego się nie da wyprodukować. Dobrze, że na stronach internetowych naszych parafii czy innych stronach chrześcijańskich, katolickich są propozycje aktu żalu, doskonałego aktu żalu, które mogą pomóc. Ale to nie jest tak, że wystarczy tylko przeczytać, bo wtedy moglibyśmy powiedzieć, że nasz Bóg magią się zajmuje. Ten spowiednik podpowiada, to się rodzi ze spotkania z Bogiem, modlitewnego spotkania z Bogiem. I myśląc o owocu rekolekcji, chcę to samo powiedzieć, że ten owoc będzie nas cieszył, on będzie w nas trwał, jeśli rzeczywiście spotkaliśmy się z Bogiem, porozmawialiśmy z Panem Bogiem, w takiej postawie pokory, prawdy, w tym odkryciu, że Bogu nam nie zależy, Bo nie mam żadnej wątpliwości, Bóg z całą pewnością działał, tak jak zawsze działa. Pan Bóg swoją łaską porusza nasze serce, nasze umysły, nasze dusze. Natomiast co myśmy z tym zrobili? Co my z tym robimy? Dzisiaj w kolekcie modliliśmy się takimi słowami: Boże, Ty chciałeś, aby Twój Syn przez śmierć na drzewie krzyża uwolnił nas spod władzy szatana. Spraw, abyśmy wiernie Tobie służyli i dostąpili łaski zmartwychwstania. Pan Bóg staje w naszej obronie i nie tylko daje nam swoje słowo, że tak będzie, ale właśnie w męce swojego Syna, Jezusa Chrystusa, dzięki przelanej krwi rzeczywiście bierze nas w obronę. Pokonał szatana, pokonał przeciwników naszej duszy, pokonał wszystkie przeszkody, które uniemożliwiały nam dojście do zbawienia. I teraz pragnie, Bóg pragnie, to jest Jego pragnieniem, żebyśmy skorzystali z owocu męki Pana Jezusa. Żebyśmy skorzystali z ofiary krzyża i weszli na drogę zbawienia. Tak bardzo może obrazowo można to wyrazić, zilustrować. Trzeba nam, tak jak małe dziecko, rzucić się w ramiona kochającego Ojca. Ja wskażę trzy takie rzeczywistości, gdzie każdy z nas będzie mógł sprawdzić, czy owoc rekolekcji w nas trwa. Czy jesteśmy wierni tym poruszeniom, tym natchnieniom, które od Boga pochodziły w czasie tego zamyślenia rekolekcyjnego. Pierwsza rzeczywistość to przeżywanie mszy świętej. Z katechizmu wiemy, że mszę świętą określa się jako najświętszą ofiarę Jezusa Chrystusa. Jest to najświętsza ofiara Jezusa Chrystusa. I teraz tak bardzo ważne jest, żeby w taki sposób podchodzić do mszy świętej. Nie chodzi o to, żeby mieć takie poczucie, że dokąd sięgam pamięcią, to nigdy niedzielnej mszy świętej nie opuściłem, nie opuściłam. Może częściej jestem na mszy świętej. Ale żeby prosić Boga, by dał nam taką łaskę, byśmy choć trochę rozumieli, czym jest msza święta.
Prosić Pana Boga, żeby oddalił od nas pokusę zaliczania mszy świętej, byle jakiego przeżywania mszy świętej. Dzisiaj wielu spośród nas cierpi z tego powodu, że nie może uczestniczyć we mszy świętej. Sam słyszałem, jedna osoba do mnie powiedziała, że tak teraz jak człowiek nie może iść w niedzielę do kościoła, jak sobie przypomni, że nieraz się nie chciało i były także niedziele, kiedy opuszczana była msza święta, to teraz człowiek pragnie, żeby mógł wreszcie pójść do tego kościoła. I niech to się nie skończy na pragnieniu, ale uczyńmy wszystko, żeby rozumieć, próbować rozumieć, czym jest msza święta. Żeby prosić Pana Boga, by dał nam łaskę, byśmy pojęli, że to rzeczywiście jest najświętsza ofiara Jezusa Chrystusa. On w czasie mszy świętej składa siebie Bogu Ojcu w ofierze za nas. To jest dla naszego zbawienia. I myślę, że ci, którzy przeżyli dobrze te rekolekcje, powinni wolni być od tego, żeby nie spóźniać się na mszę świętą, żeby nie zajmować się w czasie mszy świętej czymś innym, myśleć o czymś innym. Żeby nie było tak, jak czasem w naszej diecezji i pewno w innych miejscach też jest w czasie Komunii Świętej. Niektórzy już wracają do domu, wychodzą z kościoła. To oddzielenie nasze od mszy świętej, uczestnictwa we mszy świętej w tym czasie, niech będzie dla nas takim zaproszeniem, żeby podjąć wysiłek. Chcę zrozumieć, czym jest msza święta. Chcę w niej uczestniczyć. Chcę przylgnąć do Pana Jezusa, który w czasie tej najświętszej ofiary przelewa krew za mnie, dla mojego zbawienia. Myślę, że to byłby najlepszy owoc tych rekolekcji. I zapraszam, mówcie o mszy świętej w swoich rodzinach. Niedzielną mszę świętą przeżywajcie w swojej rodzinie już wtedy, kiedy przygotowujecie się do tego, żeby pójść do kościoła. Rodzice, tłumaczcie dzieciom, czym jest msza święta. Mówcie im o tym, że to jest ważne.
A później, kiedy wrócicie, opowiadajcie o tym, co było na mszy świętej. Niech nie będzie nikogo w naszych rodzinach, w naszych domach, kto lekceważyłby mszę świętą. Módlmy się za siebie nawzajem w naszych rodzinach, żeby wszyscy jak najlepiej uczestniczyli w każdej mszy świętej, zwłaszcza niedzielnej mszy świętej. We wspólnotach zakonnych osoby życia konsekrowanego bardzo proszę, nie przyzwyczajajcie się do mszy świętej, no bo ona jest jednym z punktów każdego dnia. Tak jest w zgromadzeniach zakonnych, że w każdy dzień siostry, bracia, zakonnicy uczestniczą we mszy świętej. Ale to nie może być jeden z punktów każdego dnia. Pamiętam dzień skupienia w jednym domu zakonnym. Mówiłem o właśnie mszy świętej sprawowanej w każdy dzień. Mówiłem o tym, że nie może być tak, że tą mszę świętą nie wiadomo gdzie umieścić, bo zawsze komuś nie pasuje. Albo zawczasu, albo za późno. Tyle zajęć, tyle obowiązków, jak najszybciej, bez kazania, krótko, bo nie mamy czasu. Tak nie może być. To z czegoś innego trzeba zrezygnować, jeśli ta msza święta jest sprawowana we wspólnocie zakonnej. Ale ona ma być najświętszą ofiarą Jezusa Chrystusa. I tak powinna być traktowana. Tak samo my, kapłani. Uczyńmy sobie rachunek sumienia z tego, w jaki sposób sprawujemy te święte czynności. A w sposób szczególny zapraszam kapłanów, zróbmy sobie rachunek sumienia. W jaki sposób stosujemy normy kanoniczne co do odprawiania, sprawowania Najświętszej Ofiary Jezusa Chrystusa. Druga rzeczywistość, która może nam pomóc sprawdzić, doświadczyć tego, że owoc rekolekcji w nas trwa, to jest troska o to, żeby zachować jedność między nami. Pan Jezus przelał krew na krzyżu. I jak sam mówił wcześniej, żebyśmy byli jedno. Ten świat, jak mówił Franciszek, chory świat, w dużej mierze cierpi z tego powodu, że podzieleni jesteśmy, że tyle niezgody jest między ludźmi.
I wierni słowu Pana Jezusa, że to właśnie jedność uczniów jest tym dowodem na to, że ci, którzy jeszcze nie poznali Ewangelii, nie poznali Pana Jezusa, będą chcieli znaleźć drogę do Pana Jezusa. Czyńmy wszystko, by wyeliminować to, co sprzeciwia się tej jedności między nami. Pomyślcie, ile grzechów jest pośród ludu Bożego, pośród nas, właśnie z tego powodu, że każdy z nas ma inny pomysł na to, w jaki sposób żyć po chrześcijańsku, jak radzić sobie z taką czy z inną sprawą codziennego życia, tak by ono było chrześcijańskie. Ile dobrych rzeczy w Kościele zostało zniszczonych przez to, że w sercu rodzi się zazdrość, chęć rywalizacji. Ile zgorszenia jest z tego powodu, że nie umiemy zachować jedności. I znowu tak bardzo proszę, w rodzinach starajcie się o to, żeby to codzienne życie było budowane na fundamencie łaski sakramentu małżeństwa. Żeby ta łaska była ciągle odnawiana. Żeby w rodzinie ci, którzy tworzą rodzinę, mogli doświadczać tej rzeczywistości, jedności, bo do tego powołuje Bóg, do tego uzdalnia Bóg. I w sakramencie małżeństwa małżonkowie zostali wyposażeni w wystarczające dary, by tę jedność zachować. To jest tak bardzo ważne, żeby w tych naszych rodzinach dzieci miały doświadczenie, takie proste doświadczenie. Mama kocha tatę, tato kocha mamę. Że oni może nawet czasem się i kłócą, czasem się nie rozumieją, przychodzą gorsze dni, ale rozmawiają z sobą. Mnie się osobiście bardzo podobało, kiedy ktoś mi opowiadał, że jeden z profesorów zapytał swoich studentów na uczelni katolickiej, co zrobić, żeby właśnie małżeństwo było dobre, udane. Co jest najważniejsze, żeby małżeństwo trwało. I dał taką prostą odpowiedź, żeby małżonkowie rozmawiali. Żeby rozmawiali z sobą. Jeśli rozmawiają z sobą, to nic nie zniszczy ich miłości. Tak bardzo ważną rzeczą jest, żeby starać się o zachowanie jedności między sąsiadami.
By nie pozwolić zamknąć siebie, swoją rodzinę w swoim domu, na swoim podwórku i nie interesować się tym, co słychać, co dzieje się u sąsiada. Żeby te więzi odżywały, odnawiały się. Tak bardzo ważną rzeczą jest, żeby tam, gdzie się spotykamy, gdzie pracujemy, gdzie odpoczywamy, widzieć w drugim człowieku brata, siostrę. By ten zwrot, który w czasie liturgii jest używany, bracia, siostry, nie był czymś pustym, czymś fałszywym, ale na co dzień, gdy wychodzimy z kościoła, tam, gdzie toczy się to nasze życie, byśmy w drugim człowieku zawsze widzieli brata i siostrę. Ta jedność jest bardzo potrzebna w domach zakonnych, we wspólnotach kapłańskich. Jeśli ten świat ma być uleczony, jeśli ma być zdrowy, to myślę, że osoby życia konsekrowanego, my duchowni, mamy dużo do zrobienia, by pokazać, pomóc innym, jak budować jedność. I wreszcie trzecia rzeczywistość, która pozwoli nam doświadczyć, sprawdzić, czy owoc rekolekcji w nas trwa, to jest nasza zdolność do ewangelizacji. Jeśli ja przeżyłem spotkanie autentyczne, prawdziwe w swojej duszy, w swoim sercu z Panem Bogiem, jeśli ten czas rekolekcji to nie było takie zwykłe zaliczenie, no bo tak się robi, w tym roku trochę inaczej, bo nie można było pójść do swojego kościoła parafialnego. Jeśli to doświadczenie mnie przemieniło, wprowadziło na drogę nawrócenia, na drogę zbawienia, to ja nie mogę nie opowiadać o Jezusie innym ludziom. Jak sprawdzić to, czy ja jestem dobrym uczniem Jezusa? Skąd ja to mogę wiedzieć? Bardzo proste zadanie trzeba wykonać. Przyprowadzić kogoś do Jezusa. Pokazać komuś drogę do Jezusa. W tym chorym świecie są też takie doświadczenia duchowe, które są chore. Człowiek goni ciągle za mocniejszym przeżyciem. Dzisiaj doświadczył tego, to się mu spodobało, wywołało dobre emocje, dobre samopoczucie. Jutro to już jest za mało, więc trzeba szukać czegoś innego.
Możemy szukać takich podpowiedzi, które nas będą szokowały. Możemy szukać takich ewangelizatorów, którzy będą nas zaskakiwali ciągle jakimś nowym pomysłem. I będziemy w takim duchowym napięciu zawsze głodni i zawsze niespełnieni. Tymczasem wydaje mi się, że jeśli autentycznie szukamy Pana Boga, mamy czyste sumienie, prawe sumienie, żyjemy w wolności od grzechu, przeżywamy to codzienne doświadczenie spotkania z Panem Bogiem i także przeżyliśmy dobrze to doświadczenie w rekolekcjach, to powinna się jawić w naszych myślach, w naszej duszy powinno powstać takie pragnienie: ja muszę kogoś przyprowadzić do Pana Jezusa. Siostry, bracia, zachęcam, do tego zachęca nas Pan Jezus. Starajmy się o to, żeby wiara była przekazywana, żebyśmy my przekazywali wiarę. Niech każdy z nas, tak jak potrafi, weźmie odpowiedzialność za to, by komuś pokazać drogę do Pana Jezusa. A dzisiaj, kiedy cały świat cierpi i ten świat jest przez to cierpienie może nam jeszcze bardziej bliski, pomyślmy o tym, jak wielu ludzi to cierpienie przeżywa w beznadziei, bo nie zna Pana Jezusa. Jak dla wielu ludzi nie ma żadnej nadziei, ponieważ nie znają Pana Jezusa, nie znają Jego Ewangelii. Siostry, bracia, kończąc to rozważanie rekolekcyjne, te rozważania rekolekcyjne, ufam, że ci, którzy w nich uczestniczyli, dotknięci łaską Bożą, ucieszą się tym, że nie są sami, że nie jesteś sama, nie jesteś sam. I cieszcie się tym. Bóg staje po naszej stronie, ponieważ w nasze ręce dał swojego Syna Jezusa Chrystusa. Będziemy przeżywali Triduum Sacrum, Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielką Sobotę, Wigilię Paschalną. Inaczej niż w poprzednich latach. Ale jedna rzecz się nie zmieni. Będziemy ją, te dni, te tajemnice będziemy przeżywali jako ludzie wierzący. Zostaliśmy ochrzczeni w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I jako ludzie wierzący nabierzmy odwagi, Obudźmy nasze umysły, pobudźmy nasze dusze, żeby nie zmarnować żadnej łaski, którą Bóg w tych niezwykłych okolicznościach nam przygotował. A Jezusowi Chrystusowi, temu, który na krzyżu przelał krew dla naszego zbawienia, niech będzie cześć, chwała i uwielbienie na wieki wieków. Amen.